No człowiek... Ale mnie zepchnął w dół. Kto wygra?
Czekaj.
Wygra.
Kto wygra?
1000.
Kto wygra, ten będzie zwycięzcą.
Daję 1000 normalnie zakładu, nie?
O kurczę.
Wow.
Ale nie postawiłem chyba, ale przypał.
Ale się szarpnął.
Szalejesz.
Szkoda, że nie da się więcej dać.
Przypał. Chyba nie postawiłem jednak.
Pełna moc.
Dobra.
O,
Gramy.
Trzeba nacisnąć dwa jeszcze ten.
Pamiętajcie, że możemy sobie zajrzeć drogę.
a ja mam tego innego dominatora.
<laughs>
O nie.
Czyli jakby nic nie zmienia.
Oszust.
W sensie za mało zakładów, szkoda.
Wiem.
Co wy?
O, dobra.
Jezu, jakie dziwne auto.
Tu, o Jezus, ale obroty zrobiłem już piruetę na dzień dobry.
Mam pęd. Dobra.
Gracie za mną.
Wow, jestem ostatnia.
No wiem.
Nic nowego.
O, Gracio.
No i na wstecznym. O Jezu.
Nie, na tych zakrętach się wywalam.
No człowieki, no.
No nie, no nie.
D.
No nie, Maniek, nie.
Jak jeździsz?
<laughs>
Piracie.
Ale to auto jest słabe, lol.
Ała! No co za gościu?
Ja wziąłem różowy, bo różowy to szybki, nie?
No różowy to wydaje się chwila.
Ja wziąłem żółty, bo...
Ale ja wiedziałem, że kadzidełko też weźmie różowy. <laughs>
Ale ten Dominatora to się słabo go prowadzi.
No co ty?
No kurde! Kto mnie...
Czemu mi wjeżdża w drifta?
Ludzie kochani.
No nie no.
No
No to...
Czekaj, ja sobie jeszcze jedno
Doksik
człowieku.
kółko zrobię.
prowadzi.
O, wow.
Andrzej, gdzie ty skręciłeś?
<laughs>
Tu jest okrążeń, czy nie ma okrążeń?
Nie no, to są.
Są okrążenia.
Są dwa okrążenia.
Nie wiem jakie.
W sensie ile?
Dwa.
No dwa.
Nie.
No kurde, wjeżdża we mnie tym różowym, tym pinkiem, tym.
Tutaj się nie da.
Aha, dobra, ja wiem, dlaczego tu mnie znowu pokierowało.
Boże.
Impostorzy, moi drodzy, ja nie wiem, co to się w ogóle dzieje. Oni mnie atakują. To jest zamach stanu.
Dobra, przynajmniej nie będę ostatni.
Nie, straciłem checkpointa.
No ja jestem co ostatni, bo ja straciłem checkpointa.
Checkpointa straciłem.
Dobra.
Tak.
O kurde.
Jak widzę, że ktoś jest bardzo na tyle.
I jestem behind strasznie. Patrz, ale jadę i nie będę ostatni. S.
No Gracia jest przedostatnia.
No
Ja jestem ostatnia
Czekaj.
człowieku, opony.
przecież.
Nie, przedostatnia. O kurde, no.
Serio?
<laughs> Kto wpadł opony?
O, faktycznie. Ała.
O, okrążenie
Nie umiem
O,
drugie jest.
jechać.
widzę Gracię. Gracja jest przede mną. A zaraz będę ją wyprzedzał.
Kurde.
Dlaczego jestem trzeci?
Oziu, jaka ta fura jest słaba.
Cześć, Graciu.
Tam.
Ale ten Dominator to jest tragedia.
Siemanko!
Dominator to jest taki Mustang z napędem na tył.
Nie da się tutaj
I tak.
O nie!
wyprzedzić.
Checkpointa minąłem.
Ej, bo jak kogoś teraz
Ale ty auto się
Dobra.
wyprzedzę.
ślizga, czym się wydaje?
Kto jest na końcu?
<gasps> Gratka we mnie wjechała, jak wleciała we mnie.
Ja minęłam tego!
Checkpointa, to musi się wrócić.
No nie!
Hehe.
No.
Gratka, ja tak samo zminąłem.
Kadzidło! Ja ci dam.
Dobra, ja tu już powoli wyczułam te auto.
I to było drugie okrążenie, nie?
Zakadziłeś, zakadzidełkowałeś mnie.
Bo ja wyprzedzam kogoś na tyle, ja już tu mam metę.
Ty, wjechałem w lampę.
To był ostatni.
Co ty metę masz już? Co to?
No tu jest meta już.
Boże, ja mam tak słabe auto.
Każda.
Dobra, to ja już powoli też dojeżdżam.
Dokcik obserwuje.
Boże, jakie to auto jest słabe.
Jest tragedia te auto.
A mogłem dać własnymi pojazdami.
A to nie, to ja kurmą jeszcze bym nie dojechał nawet.
Ej, ale ja mogę wybrać swój pojazd chyba nawet, bo miałem.
Ja tam nie wiem, czy mogłem. Tam jakiś był, ale właśnie jak było tylko muscle cary, nie? Więc...
Dobra, mam. Wow, nie jestem ostatni. <laughs> Jestem
Ślizgają.
drugi.
Ale że kadzidło skończył z Leszkiem? No nie wierzę.
I przeważnie się robi tak, że przedostatnia osoba czeka na tą ostatnią.
Jezu, mnie jakieś dzieci się drą strasznie.
Ile zostało czasu?
O.
15 sekund. Czy dadzą radę?
Nie zdążę.
O, nie dam rady, wjechałem w lampę.
Myślę sobie, jakby to był ruch uliczny.
<laughs>
To by było ciężko.
4, 3, 2, 1.
Jeden. A!
Co to było?
Koniec.
Tak! Zdążyłam! Mój Boże, dobra.
Ja jestem poza.
Ha.
Brawo, Graciu!
W ostatniej sekundzie.
Brawo.
Nie, no zero doświadczenia dostałem.
Ajajaj.
Albo nie zdążyłam?
Ale jestem sad teraz, nie?
No chyba nie zdążę, zobaczymy zaraz.
Co tam się stało?
No wszyscy
A czemu?
Zdążyłaś.
dominatorzy, a ja jakiegoś faksiona miałem w ogóle, nie?
Te, właśnie Sobel, właśnie czemu ten? <laughs>
Co się stało?
Aha, bo byście nie poczekali na Andrzeja.
O, Sobel innym autem jechał. Ojej. Dobra. Jeśli chodzi o 5% baterii, przy Nokii 3050i starczyłoby te 5% na jakiś miesiąc.
Aż tyle?
Haha!
O, ale fura.
Ale się to jedno auto zerwało.
Ale mamy fajne
Tylko to było. No co tak wszyscy wjeżdżają w
fury, no.
No człowieku, no nie
siebie?
O, mamo.
O Jezus!
wierzaj we mnie.
Kto tam wyleciał tak?
Ja.
Ja.
Ała, ała.
A, lecę.
Ała!
Ała!
Roxy!
Gracja, to byłeś ty? Współczuję.
No ty... Kurde.
No ty
Dobrze.
No wrócił z wakacji i już wkurza, no.
kurde.
I szaleje, nie? Szaleju się najadł.
Ojej,
<gasps>
Matko.
ojej,
O
Co to za
ojej.
Boże.
plansza? <gasps> Ja lecę.
Nie, ja.
O nie!
Ojej.
Wyprzedził mnie.
Dobra.
O, Gracia! Obróciłem się.
Hehe.
<laughs>
Hehe.
Ja miałem kołowanie.
Ty, ominąłem checkpointa.
Masz problem.
Kto
Do góry z
Nie.
wyleciał?
powrotem.
Kto wyleciał z planszy?
Nie.
O kurde, ale dachowanie zaliczyłem.
Czekajcie, bo muszę tutaj ten, mam bota,
O, bum.
Co to za plansza?
ten.
Kurde, kogo ja wypchnęłam?
Ale ruszyły fury ostro.
Nie.
Muszę
Ej, czy się
Nie.
tutaj zbanować kogoś, dobra.
restartowało? Halo?
Wyprzedzili mnie dwie osoby. Czuję się oszukany przez tą grę.
Dobra. Zostałem z tyłu, ale musiałem zbanować kogoś.
Kogo?
No, jakiś po rusku pisał.
O, Rosjanie cię nawiedzają.
A to
Mnie też się nawiedzali, Rosjaniny.
Ta.
zapewne wanna be famous.
A u mnie był ostatnio jakiś gosek i mówił, że jest z Twitcha i coś tam ten, nie? Już coś tam zrobiłem.
Dobra, zaraz go dogonię.
Wow!
O boska.
Ale fajna plansza, plansza.
O, Gratka się widzę wywala.
Ale fajnie.
Tutaj.
Może mieć...
Ja się nie wywalam, cicho, ja jestem
To tak
No.
profesjonalny tutaj.
spowolniłaś.
Ona wywala ludzi, bo mnie wywaliła.
No człowieku.
Profesjonalny tutaj Tokyo Driver gracie. O, Duksik, zaraz się dogonię, zobaczysz.
Nie gadaj, że nie doskoczę.
Nie mówcie, że ja jestem 100 lat za wami.
Doskoczyłem.
Wow.
42 sekundy za...
I da się tu nie doskoczyć? Nie da się.
Matko jedyno.
Nie no, da się.
Uwaga na kręgle na górze jak coś.
Kręgle.
O, kręgle, wow.
Gratka, wjedź w jednego. No i czemu nie
Kręgle, wow.
Dobra, dogoniamy
wjechałeś?
Bo nie ma.
Duksika i gracie.
Zostaw mnie.
No jak nie ma?
Serio, ja na szóstym miejscu? Weź mi się dać podłożyć, co?
<gasps>
Ale już jesteśmy trochę daleko.
No to weź się stańcie.
Tak, staniemy. O kurde! Maniek, nie wyprzedzaj mnie. Pominąłem checkpoint.
Ojeny, no.
No nie, przed samą metą.
Co ja zrobiłem? O, Duksik!
Serio, tam jest meta?
O!
Ej, przytrzymuję F.
Tędy, ja muszę pojechać po checkpoint. Pod górę.
O, jest.
Nie tędy!
No nie, no ja przed samą ty, no co ja zrobiłem?
Co zrobiłeś? To we mnie wjechał. Ja muszę teraz przytrzymać F.
Ja tak samo.
Bo ja się wywaliłem w takim... O, tatu się ze mną zrespił. Maniek, to ty?
No ja?
Witam.
O, kręgle.
Jezu, jaka prędkość.
To jest.
Jaka?
O Jezus.
Ja nie
To jest
Ale
umiem.
pierwszy.
wyskoczyłem, ojoj.
Ja jestem pierwsza.
Ty jesteś pierwsza,
No
Okej.
wow.
bo ja się wywaliłem na
Wow.
No czemu mi wyrzuca tak?
tym, nie trafiłem w checkpointa.
O kurde,
Wow. Ale
Robi
ale skok.
mapa.
piruety, gwiazdę śmierci.
Sadgę. Będę drugi, no cóż.
A ja szósty.
Ja jestem pierwsza.
Wow, gracie.
I jestem na mecie.
<gasps> Ale to zrobiłaś, Gratko.
Nice. Co? Już beta?
Że co?
Wow.
A, dobra.
Gratka się chyba nie wywaliła ani razu.
Ale to mapa jest sztos.
No ja się ani razu nie wywaliłam.
Gracja kończy na pierwszym miejscu.
<laughs>
Brawo, Gratko.
O, za kimś jestem.
Ale mega podobała mi się ta mapa.
Ja bym zagrał ją jeszcze raz w sumie.
Ja trzeci kończę, jednak nie trzeci, no tak trzeci, bo ktoś tam teraz dojeżdża.
Tak.
Jeszcze raz tą mapkę dajcie, będzie fajnie.
No to można dać jeszcze raz.
<gasps> Kurde.
Jak to się zmienia?
Ej, ja do was gadam, a się wyciszyłem, nie?
Jejku, jestem piąty.
No właśnie, to tak nie można. Chciałem być
Aha.
Widełka menu.
ale fajnie.
Będę ostatni, super.
O, ja chcę Manka oglądać.
Co?
Dolecimy! Mój drodzy do celu. 15 sekund! Ależ tu prawie tyłem.
O Boże, o Boże.
Nieważne, że nie wziąłem punktu, wiesz, nawet.
Co to za salto, halo?
Nie wiem.
Jest, jest, jest! 10 sekund dojechałem!
A nie.
Udało się! Graciu.
Boże, nie, nie.
Co to się stanęło?
Tak!
Nie!
Nie zdąży. <laughs>
Nie!
<laughs> Piąty.
Ale unlucky.
Nie! O, to nie fair. Obstawiliśmy zakłady jeszcze.
No ja nie zdążyłem. <laughs>
Ja nie wiem, czy mi się zatwierdziło w ogóle.
Dopiero teraz ogarnąłem się, obstawia kogo innego.
No to ze streamem.
A da się kogoś innego obstawić?
A. Ja obstawiłem Doksika.
Łopanie.
<laughs> Jak się odbije od ciebie.
Się da obstawiać kogoś innego? Ja myślę, o, ale tu się na zakrętach tam się nie da jeździć.
No dobra.
O Jezu.
O! Ty, no nie da rady, masz rację.
A kliknijcie sobie prawy myszki.
Nie.
Co? O, wow, o kurde, ale mnie wywaliło.
Gdzie z tym pakiem?
Aha, dobra.
Maniek.
<laughs> To!
<laughs>
Maniek tylko o jednym myśli.
No jak?
Kto tam ze mną przeskoczył?
O nie, to... Dlaczego w tę stronę?
Wow, wypadłem.
Ej, GTA mi skraszowało.
Ale...
To już jest meta?
<laughs> Mi GTA skraszowało.
Ej, jest problem, bo ja jestem poza...
O. No to F musisz kliknąć, trzymać, przytrzymać F, graciu.
Aha, dobra, to jeszcze nie jest to nie była meta
Dzięki.
Zmyliliście mnie tym
jeszcze.
O.
skokiem. Ja poleciałem w drugą stronę.
Po prostu zajęło pierwsze miejsce.
No i jestem piąta.
Ej, zaraz. Jakie to jestem pierwszy, halo?
No bo ja z mi GTA skraszowało i masz do tego.
No nie.
Aha, a to jest chyba nie, to jest takie, co się zmienia cały czas chyba, nie?
Dobra, okej, ogarniam to już.
Czy nie?
Maniek, przestań.
Ale ja nic nie zrobiłem.
Przesiągnąłeś mnie.
No to dobrze.
To hańba.
<laughs>
No człowieku!
A, wypadł z trasy. Dobra, górą.
Jej, bynajmniej nie jestem ostatnia.
No bo dołem.
O Jezu.
Nie wiem.
Maniek!
Dołem. Dołem pojadę. <laughs> Jak mogę, to jadę dołem. Okej. <laughs>
Dobra, okej.
Do przodu, tu żeby nie wypaść. Środkiem jakoś. O! Dobra. Nie no, ostatni pewno będę. Kurde! Myszko, zwolnij.
A mnie ktoś wyprzedzi na pewno.
O! Ledwo doleciał.
Co tam Leszek?
No człowieku, barierka.
O nie, ktoś mnie doprzedza. Wyprzedza.
O, to na razie nie zobaczę, kto mi dał followka, ale potem.
A, Andrzej.
Ale dzięki, dzięki. Ktokolwiek.
Ktokolwiek dał followkę. Dziękujemy.
Dokładnie. Nie mam jak zobaczyć. Okrążenie 2 na 2.
O nie, 2 na 2 też mam.
O nie, gdzie ty skręcasz tam gdzie?
Co? O ty. O ty.
Gdzie się stało?
Dobra.
S?
Trochę nie wyszło? Dobra, dam ci pierwsze miejsce, nie? <laughs>
Akurat wtedy, kiedy nie obstawiałem, S?
Pamiętasz, gdzie mnie wyprzedzi.
A, podganiamy. Widzę już ekipę.
Mój Boże.
Ten, na przednie koło wy.
Zaprosi ktoś tam zaraz, czy nie?
Tak.
Po wyścigu, do psi. O kurde, nie!
Się na razie GTA ładuje, bo strasznie dostałem mocnego.
Chciałeś Maniek?
Co?
No nie!
Ja też na tym wyleciałam.
Zleciałem na dół.
Co ty gadasz? Nie widziałem. O, nagroda to lata, zdobyłem 400 RP.
Jejku.
Wow, wiedziałem, żeby to zrobić.
Ja już się śmiałem, a tu...
Ja dam wam tipa. Nie gazujcie na zakrętach. Gazujcie dopiero, jak zaczniecie skręcać. I trzymajcie sobie shifta.
Shifta czy kontrola?
Nie, shifta nie, jak skaczecie, bo...
Shifta. Ale no dobra, ale to jest przyspieszenie tak by the way, nie?
Ja kontrola trzymam.
Aha.
Ja sobie salto zrobię. Ej, zginąłem.
Gdzie jest ta osoba, gdzie była za nami?
Ej, umarłem.
Coś ty zrobił?
No bo ja sobie salto robiłem, ty.
A jak? Można i salto.
Dobrze ci tak.
Dawaj salto, Kiemon.
I tak mnie tym gratem wyprzedzisz.
Dobra, tu gonię.
Ja nikogo nie dogonię do końca.
Nas nie dogoniat.
Czwarty jestem, kurczę.
Nas nie dogoniat.
Nie, dlaczego znowu spadłem?
Jezu, ten motor rzeczywiście jest tak strasznie słaby. Nie. Nie, no nie no.
Jest.
Nie, Leszek.
Jest. Haha. No i co?
Na końcu jest ten, bo ja salto chcę zrobić.
Ja teraz zobaczę sobie.
A, nie da rady chyba już.
Wow.
Foch na Leszka.
I Czani <laughs> dzięki za followka.
No nie, no zrypałem, teraz jestem sad. <laughs>
Maniek, wiesz, co mi dał followka?
Nie.
I Czani.
O, Bartuś.
O kurczę, Bartuś, siemanko.
Pozdrawiam cię, Bartuś. Ależ Bartuś?
No ta.
Nie wierzę.
A się zdziwiłem.
Pozdrawiam cię, Bartuś.
Pozdrawiam bardzo. Jest pierwszy, pierwszy, pierwszy.
O, nie dojechałem.
Psy.
Aha. Co plujesz tam?
Ps.
Mam parasol.
<laughs> A ja muszę śliniaka założyć.
Haha.
Ps. Słodycze, fefe.
Tak.
O nie.
Pobudzają.
Ale będę warzywem z moją kurumą.
O, ale fajne samochody.
Moje FPS-y wróciły.
Ale że ja mam pariacha?
Generalnie jest dużo ludzi. Więc następny wyścig to niech Doksik zrobi to.
<gasps> Ale ludu.
Bo ja wszystko psuję.
No człowieku, nie blokuj mi drogi, ty.
Aha, to są wszyscy ci jednak ten.
Łatwiutko.
No człowiek... Ale mnie zepchnął w dół.
A jak tam spadają.
Au.
Leszek, ty mnie chyba zablokowałeś tak, żebym nie wleciał w dół.
Nie wiem. Czym się ten F1? A, dobra. <laughs> No człowieku.
Kto to wylądował za mną?
O kurde.
<laughs>
Ojej. Ojej.
No tak to mogę grać, na pewno.
Lecimy.
O, ale wylądowałem pięknie.
Kto we mnie wjechał? Ale dziwna mapa znowu.
Dwa salta w tył.
Ale ja nie mam swojego auta. Wybrałam jakieś dziwne.
Ojeju. Wypadłem.
Opa.
I bum.
I bum, i bum, i bum, i bum, i bum,
Grać koło mnie, ale super.
Aha, muszę sobie podgląd wyłączyć, bo mi zabiera FPS-y.
i bum, i bum.
Bo mi zabiera.
Andrzejek, dlaczego za ten popełniasz samobójstwo? Halo?
No i ja bum buma zrobiłem.
O, Maniek goniecie. <laughs> Siemanko.
Dlaczego mnie wyprzedziłeś?
Ja kurułam jestem czwarty. Jeszcze.
Ja Kurumo jestem ósmy. 4 i 8 wielokrotność.
Tylko ja mam ulepszoną do maksimum kurumkę.
Tam maniak.
A miło.
A ja nie wiem.
A ja właśnie pariacha nie.
Czekałem za tobą, Graciu, specjalnie, tak wiesz, ten. Nie no, żartuję.
Ja możliwe, że też, ale nie wiem.
O, gonię ciebie.
Ale patrz, znowu wywaliłem się prawie.
A ja utknąłem, znaczy uderzyłem.
Dobrze, Graciu, jest fajnie, przyjemnie się gra.
No, nie obracaj mi się tak.
Hop.
Ej, bo ja
Nie
O, ale
przeleciałem coś. Ej, bo ja za szybko jechałem i wleciałem na tą rurę.
doleciałem, nie doleciałem. A ja nie doleciałem.
Andrzejek przegonił mnie. Andrzeju, wróć się.
Wytyfy, auto mi się zatrzymało w powietrzu.
Gratko! Pomogę ci.
Dobra, doleciałem.
Dziękuję.
Proszę, jedziemy.
Maniek, bo tu się ten pyta Witrox, czy
Dzięki.
GTA jest pobugowane.
może dołączyć.
Ekipa to nosi.
No powiem tak,
Właśnie, Witrox.
Unoszą
jeżeli my cię nie znamy, Witrox, możesz z nami zagrać, ale jeżeli będziesz, wiesz, jakąś toksyczną osobą, no to nie będziesz mógł grać. A jeżeli jesteś spoko, to spoko, to możesz pograć w wyścigi, nie? Także no zweryfikujemy cię na streamie, jak chcesz, to niech pije.
Który to mnie wyprzedził?
No człowieku, czemu ja jestem 10?
10 wyprzedzeń zaliczyłem.
Opa.
O Jezu, co to? Halo? Halo?
Czemu ja jestem takim warzywem?
Dobra.
Pominąłem. Ja za daleko skaczę tym autem i pomijam checkpointy.
Bardzo dobrze.
No widzisz. Jestem trzeci dzięki temu.
Byłem pierwszy i przez to jestem dziewiąty. Ale scam.
Jestem przed Doksikiem.
No scam. 100% legit.
Kappa.
Dobrze ci tak. Znaczy co?
Narzuta.
Ojeny, ale się wyleciałem znowu. Nie, dlaczego?
Dobrze. Znaczy co?
Prosto do wody.
Leć, Adaś, leć!
Jestem dziewiąty. O.
102 metry. Co ja zrobiłem?
Dobra.
Nie zachowuje się jak zwierzę. Jak co? Czyli jak człowiek. Czy jeszcze gorzej.
Więcej niż jedno zwierzę to?
Lama.
Owca.
Stado.
Kurde!
No.
Nie!
Zgredek, daj mi oponę, nie skarpetę.
Dobrze, no co mi tam... Kto mi tutaj zagrodził drogę?
Taka, żeby się trzymała podłoże.
Nie!
No nie no.
No, nie.
Ała!
Kto mi drogę zagrodził?
Lecę.
Pokaż mi swoje towary.
Ja chyba utknę tutaj w tym punkcie, coś mi się wydaje.
Ja lecę.
O nie.
No nie, nie lecę.
Omae wa moi shindeiru.
Ciekawe, który będę. Szósty.
No, ten pariach jest za szybki. On za szybko się zbiera.
No to mnie tak aż cofnęło, okej.
Dobra, jedziemy.
Niektóre auta są za szybkie i po prostu przelatujesz te checkpointy.
Wiesz co, on mi się strasznie ślizga, nie?
Ja byłem czwarty.
No już pokończyli, no. Szanujmy się, no ludzie.
Lecę. Ej, nie gadaj, że nie trafię na...
Sorry, Gratka, to nie było zaplanowane.
Patrz, poza mapę wyleciałem.
To ty! Przecież ciebie jestem siódma.
<laughs> To ty?
Ale piąta, dobra.
Siódma?
No przez ciebie ciągle wypadał, Gratka. Uspokój się.
Ej, wypadłem poza mapę, co ja mam teraz zrobić? Jak ja nie wrócę już.
Dobrze!
Przytrzymaj F.
Bo auto mi nie...
Ja robię piruet.
Przytrzymaj F. Ale gracie na czwartym, no przestań, no.
Wow, gracie, brawo,
No wytyfy, co ja
No i dobra.
super.
robię? Ja przelatuję tutaj check ten.
O, siódmy będę.
Ja pewno nie dojadę nawet. O, kurde.
Szósty?
Maniak, co ty masz za wolny samochód?
Jestem szósty. O.
Coś tam mam zwykłego.
Który ja skończyłem? Halo?
Ja szósty.
Ja bym był pierwszy, ale to auto każdy checkpoint przelatuje.
No to ja piąty.
Ja byłbym pierwszy, gdyby nie wszyscy.
Ja byłbym czwarty, gdyby nie
Dokładnie. Ja też bym był pierwszy.
Gdyby nie gracie.
to, że zrobiłem nie, gdyby nie to, że auto mi poleciało poza.
Tak, piąty.
<laughs>
Leszek, znowu przed tobą byłem pierwszy.
O, siema pies. Co u ciebie?
Pozdrawiamy pieska.